Świat to niezbadana głębia możliwości. Jednak aby po nie sięgnąć, potrzebujesz strategii. Potrzebujesz mnie, bo to właśnie ja jestem kluczem do twojego sukcesu. Moja tożsamość jest nieistotna. Ważne jest to, co ci zaraz przekażę. Słuchaj uważnie, bo czas mija, a czas to part of my strategy. Bez strategii pieniądze tracą na wartości. Lecz jeśli wzbijesz się na wyżyny swoich możliwości, zostaniesz moim przyjacielem i przyjacielem mojego portfela. Bądź jak jastrzębie piskle, pierwszy raz opuszczający swoje gniazdo. Bądź gotowy na upadek. Po upadku, po wielu upadkach przyjdzie czas na lot. Następne kroki nie będą dla ciebie przeszkodą. Teraz możesz wspiąć się na wyżyny, nie, góry swoich umiejętności. Potrafisz już wszystko, stać cię na wszystko. Pozostało ci tylko rozkoszować się smakiem twojego wina za 12 of thousand of US dollars, które uzyskałeś dzięki mojej genialnej strategii. Moja tożsamość jest nieistotna, a to Akademia Strategii.
You can never leave behind what got you through the struggle or what got you through the grind. It's on the rise, the restore, and I can feel it. It's slowly coming back to the core of good music. Back when legends was spitting, the shit was different. It wasn't debates, if a bars was actually written. I'ma be creative, super innovative. I promise when I make it, I will never leave the basics. Hip hop, it started on some conscious shit, acknowledge it. Instead of getting caught up in these politics, makes you wanna question where a lot of people's knowledge is. I guess it makes sense.